I witam się z Wami, kochani, w drugiej części tego haulu zakupowego. Jest ogromny, po prostu. E, no, ale mam też nowe przepisy, które będę robiła. E, Wy obejrzycie ten haul w sobotę. W niedzielę jest film z kosmetykami, z moją pielęgnacją od stóp po włosy. E, a w poniedziałek zobaczycie film z ciastem albo z sałatką. Jeszcze nie wiem, może zrobimy przygotowania, a może zrobimy ciasto samo. Będę dzisiaj robiła nowe ciasto, będę również robiła e, jedną albo dwie nowe sałatki na tą imprezę. Zobaczymy jeszcze, mam ochotę na dwie, e, ale muszę sprawdzić, czy mam wszystkie składniki. Ostatnio u nas, jak byli znajomi właśnie na parapetówce, e, jedna z koleżanek przywiozła przepyszną sałatkę. E, I właśnie od niej ściągnęłam przepis. A że dzisiaj w Biedronce jest tortellini w promocji, przy zakupie trzech czwarte opakowanie jest gratisowe, i ja wzięłam różne, to stwierdziłam, że może i zrobię. Tylko muszę zerknąć do przepisu, czy mam już wszystko, bo tam chyba resztę powinnam rzeczy mieć. Także e, zobaczymy. Mega mi ta sałatka smakowała. Na początku tak sceptycznie do niej podchodziłam, ale jak ją spróbowałam, to wrąbałam chyba ze cztery talerzyki. Także była przegenialna. I to nie jest tylko sałatka do grilla, dlatego że ona ma już w sobie kurczaka, więc to jest taka sałatka w sumie na każdą imprezę. Mm, ale dobra, rozpoczynamy. Brakuje mi trzech rzeczy. Nie mam pora, nie mam wędliny i nie mam sałat. To są jedyne rzeczy, których do tej pory nie kupiłam, dlatego że pory i w Biedronce, i w Lidlu są brzydkie. Muszę pojechać na targ, a jak jutro będę jechała za wędliną rano z lodziarni, to od razu na targ zajadę i um, kupię sobie por. I od razu zajadę też do Lidla po sałaty. Więc dzisiaj tych rzeczy nie kupowałam, bo te są mi potrzebne jak najświeższe. Ale dzisiaj za to zaraz zabieram się za porządne przygotowywanie. Zostało mi do posprzątania jeszcze dwa pomieszczenia. Wczoraj ogarnęłam wszystko, tak jak widzieliście już w filmie wczoraj. A dzisiaj za to będę piekła ciasta. Więc dzisiaj mam do zrobienia cztery ciasta. Mam do zrobienia... Zresztą zobaczymy, co będę robiła. Poczekajcie, bo Azji puka. Proszę, gorąco ci już, nie? Nagrzałaś futro. Kładź się pod stół, tam chłodno, super, dobry pies. Ślicznie.
I zaczynamy zakupy. E, najpierw byłam na targu z samego rańca i na targu kupiłam bób, bo już tak za mną bób chodzi, jak ktoś tu mi ostatnio o bobie mówił. No i kupiłam rabarbar. Słuchajcie, rabarbar był tylko na jednym stoisku. Więc jest to oznaka, że ta parapetówka już może się kończyć, dlatego że e, po prostu rabarbar się już kończy i moje ciasto parapetówkowe e, też musi się kończyć. Będzie ciasto z rabarbarem, będzie szarlotka, będzie ciasto z truskawkami, ponieważ będzie ośmioro dzieci u nas. Więc stwierdziłam, że muszę jednak zrobić to ciasto, które tak dzieci po prostu uwielbiają. E, I, I właśnie, propos ciasta truskawkowego, to dorwałam również już na ostatnim stoisku takie maciupeleńkie truskaweczki, ale wzięłam ich prawie dwa kilo, więc część pójdzie na stół, a część pójdzie na ciasto. No i oczywiście do mojej ukochanej sałatki z truskawkami, która musi być, bo ona po prostu o tak znika, więc teraz się już inaczej troszeczkę zaopatrzę. Po prostu zrobię więcej sosu, wszystkie składniki do tej sałatki pokroję, tak żeby, wiecie, jak się impreza rozpocznie i ja już jestem, wiecie, bardziej przygotowana po dwóch parapetówkach i teraz się inaczej przygotuję. E, już będę sprytniejsza, bo już mam doświadczenie z dwóch parapetówek. E, I tyle by było zakupów, jeżeli chodzi o targ. I następnie byłam w Lidlu. W Lidlu kupiłam z etykietką przepiękne róże. Dlaczego one są? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. No jest ich trzynaście. Są przepiękne. Nie widać nigdzie, żeby były jakieś podwiędłe. I również wzięłam w takim kolorze brzoskwiniowym. E, brzoskwiniowy, tak? To jest kolor brzoskwiniowy, tak mówiła Jennifer Lopez w Sposób na teściowej, nie? E, I za róże zapłaciłam po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc za chwilę włożę do wazonu, poprzeplatam, będą jutro przepięknie wyglądały. E, następnie wzięłam śmietany, bo są mi potrzebne do szarlotki śmietana i do czego? I jeszcze do czegoś, do jakiejś sałatki. Wzięłam również trzy razy paluszki surimi, bo planowałam zrobić tą sałatkę, ale jeżeli zrobię z tortellini, to tej robić nie będę, bo nie mam pora i to jest wszystko zależne od tego, czy kupię porę i czy zrobię tą z tortellini, muszę przejrzeć przepis. Um, kupiłam również chorizo i to wzięłam tylko po to, żeby zrobić z tego pięknego kwiata na deskę, więc chorizo jedno jest. Kupiłam oczywiście znowu chrupek, bo jak usłyszałam, że jednak tych dzieci będzie sporo, to stwierdziłam, że takie chrupki też pójdą. Do deski z serami e, takiej serowo-nieserowej, no to będzie taka inna deska. Kupiłam również deskę z przekąskami. Kupiłam również pistacje solone.
Budyń śmietankowy i jego powinno być dwie sztuki, bo um, brałam ze względu na to, że ciasto kokosowe, to ciasto kokosowe, ciasto z rabarbarem zrobię chyba większą blachę, bo te ciasta mi po prostu szybko znikają. A też bym zjadła coś na drugi dzień, więc chyba zrobię podwójną porcję. E, wzięłam również chipsy, jedne takie, jedne jakieś hawajskie. Już mi jakiś spam dzwoni. E, wzięłam jogurty bezlaktozowe. E, jeden wzięłam, jeden. Tak, tutaj paluszki już były. E, jeden szczypiorek, jeden koperek do sałatek. Wzięłam również pasztetową, bo powiem Wam szczerze, że czasami mam ochotę na taką po prostu kanapkę z pasztetową i z ogórkiem. Kanapkę mojego dzieciństwa. Wieki już nie jadłam, bardzo dawno. Już jej też nie kupowałam przez dłuższy czas, bo był taki moment, gdzie nie było jej parę lat w naszym domu. Później zaczęłam kupować i w pewnym momencie się ona przejadła. Boże, ona już mi pachnie. A ja jestem głodna, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Dobra, mąż dzwonił w pilnej sprawie. E, parówki wzięłam z etykietką. Data jest ważności jeszcze cztery dni, więc spokojnie je ogarnę. Ja je nawet dzisiaj ogarnę. E, jedną focaccię trafiłam i to tą, którą u mnie każdy lubi. E, więc wzięłam jedną z etykietką. Ona była po dwa czterdzieści dziewięć, a parówki dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam też oczywiście bardzo dużo jabłek. Po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć są w Lidlu na promocji. Nie, to jest regularna cena. To są jakieś jabłka czerwone. E, I ich wzięłam ponad dwa kilo, bo będę robiła szarlotkę. E, I co? I tyle, jeżeli chodzi o Lidla. Tak, wszystko inne, reszta to jest prawdopodobnie Biedronka. Więc rozpoczynamy teraz Biedronkę. Pierwsze co to e, majonez. E, wzięłam ten, bo po prostu biedronkowego nie chciałam, kieleckiego nie chciałam. E, ten jest już taki lekko podkręcony, więc on mi smakuje i fajnie będzie pasował do sałatki e, i do pomidorków. Wzięłam dwa skyry, bo nie mam już skyrów do owsianek. Jestem wypustoszona pod tym kątem. Były w Biedronce jakieś ciastka szarlotki z tym nadzieniem jabłkowym, więc również wzięłam jedno opakowanie. Nie wiem, czy ja to jutro postawię, raczej nie, bo i tak będą dzieci miały słodycze inne. Wzięłam mini mozzarellkę, bo będzie nowa sałatka, właśnie z kuleczkami mozzarelli i z mango. Tak, więc pojawi się tu zaraz też i mango. I tych kuleczek mozzarelli wzięłam chyba cztery opakowania, bo stwierdziłam, że na bank ona też zniknie, bo te po prostu małe, e, znaczy te sałatki na sałatach, e, wiecie, nie te majonezowe, znikają błyskawicznie u mnie na imprezie. Więc wzięłam ich więcej, dobra, spadło, nieważne, sześć galaretek do ciasta, bo nie mam. E, wzięłam również taki twaróg z Lubelszczyzny z pomidorami i bazylią i zaraz go zjem, bo jest godzina jedenasta trzydzieści, ja jeszcze nie jadłam śniadania, a już mi aż zaciska, bo byłam u kosmetyczki na paznokciach.
E, I kolejne tortellini wzięłam. Już Wam pokazuję. Jedno jest z dodatkiem serów, drugie jest z dodatkiem szynki prosciutto. E, I jeszcze jedno jest, tu też jest prosciutto. I jeszcze gdzieś jedno było z dodatkiem grzybów. Takie cztery rodzaje wzięłam i tutaj trzy plus jeden gratis. E, wzięłam również mango i mango mam trzy sztuki, więc to jest właśnie do sałatki. Z połowy, z stu gramów mango robi się sos, a resztę dodaje się do sałatki, w kawałeczki się kroi, więc jestem bardzo ciekawa tej sałatki. Wzięłam um, cebulę czerwoną, bo też mi będzie potrzebna do innej troszeczkę sałatki z pomidorami. Więc teraz będzie troszeczkę przemieszany ten asortyment. Co za tym idzie, pewnie Wam będę część rzeczy nagrywać, żebyście się miały czym zainspirować. Jeden chleb taki, od razu go chowam, ciach pach. Jeden chleb taki, kolejny ciach pach, jeden chleb tygrysi, kolejny ciach pach. I tyle, jeżeli chodzi o chleby. Kolejna mini mozzarelka. Proszek do pieczenia, bo ostatnio już wykorzystałam ostatni. Mamy lekki prezydent camembert właśnie na stół, do tej tak zwanej deski sero nie sero. Zobaczymy, jaka to wyjdzie nam deska. Jedną kukurydzę, jeżeli będę robiła sałatkę z paluszkami krabowymi. Wzięłam również dwie mąki, bo nie mam już w ogóle mąki w domu. Czy u was też, czy u was też jest taki problem z cukrem? Ja dobrze, że kupiłam jakiś czas temu dziesięć kilo cukru i to wtedy co w Biedronce był po trzy z hakiem, bo wczoraj w Netto widziałam cukier po pięć, pięć dziewiętnaście? W Biedronce u nas to cukru już dawno nie ma. W Lidlu w sumie nie zwracałam na uwag-, uwagi na cukier, ale no w szoku byłam, jak zobaczyłam i, i teraz jakieś memy mi wchodzą, że cukier ma być tylko na limit po dziesięć kilo na paragon. Co to za filozofia sobie pięć paragonów wziąć? Przecież tak też można. Ale no nie wiem, o co chodzi, w każdym razie wiem, że ten cukier potwornie zdrożał. Chyba się zaczyna znów to samo, co było kiedyś, co było z mąką, z cukrem, z papierem toaletowym. I chyba cukier wraca do tego samego. Matko Boska. Jeden camembert jakiś aromatycz-, aromatyczny. Um, dwa razy wzięłam awokado Hass i nie wiem, czy mi nie zabraknie tego awokado do tych sałatek, bo w sumie pół awokado idzie na jedną sałatkę, na dwie strony, plus ewentualnie dokładka, zobaczymy, czy jeszcze dokupię, czy nie. Jedną mozzarelkę taką zwykłą, dużą kulę, bo mój mąż chciał mozzarellę z pomidorami, ale zastanawiam się, czy ją zrobię, zobaczę, czy się, jak się obgonię. Mam za dużo po prostu pomysłów na sałatki. No i jakby to, wiecie, impreza za mała, ale na tej imprezie będzie więcej osób, więc więcej tego po prostu pójdzie. Liczę na to. E, precelki jedne. Wzięłam również, bo z tym biedronkowym potrząśnij i zobacz, co Cię dzisiaj spotkało. Miałam zapachy po cztery złote.
Nie, po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć były zapachy przy dwóch sztukach. No więc wzięłam, bo już u mnie w łazience się skończył. Zaraz pójdę, podłączę. Wzięłam również jedną kaszankę. Żadnego mięsa nie kupowałam, dlatego że mam całe spektrum mięsa, które zakupiłam wcześniej. E, mamy dużo karkówki, mam kiełbasę, mam kaszankę, mam kręciołki, e, o te z boczkiem. Wszystko po prostu rozmrażam. E, oczywiście biorę też łososia, bo są osoby, które nie jedzą mięsa, tylko jedzą e, ryby, więc będzie i łosoś. E, taki camembert wzięłam je również na grilla. E, oczywiście dwa ciasta francuskie do łososia. Tak po prostu wzięłam fistaszki do pochrupania, jakby nas e, naszło któregoś razu. E, jeden ser, który mi będzie potrzebny do pomidorów, do tych nowych pomidorów. Zobaczymy, jak one wyjdą. Siateczka cytryn do sosów głównie, bo raczej nikt herbat nie będzie pił. Wzięłam też dwa winogrona. W Biedronce są winogrona po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć chyba, albo po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji. I to są te bezpestkowe, więc liczę na to, że dzieci zjedzą. Pod kątem dzieci brałam. Tu mam następne, mamy z gruszką i czym? Z gruszką i imbirem. A te były z sosem mango i chili, więc jestem bardzo ciekawa, jak te sery będą smakowały. Jutro je zrobimy. Kolejne precelki, kolejne mozzarelki i wzięłam jeszcze chusteczki. Kaszanka była? Była, czyli to już są zakupy, które były. I tyle by było, jeżeli chodzi o te moje ogromne zakupy, czyli jedne zakupy i drugie zakupy macie już nagrane. I to by było na tyle. Um, alkohol to u nas raczej będzie whisky teraz. E, mamy piwo, mamy wódkę, więc tak naprawdę od wyboru do koloru kto co chce. Jest wino, wszystko w sumie jest, więc mogą sobie wybierać goście, co będą sobie życzyli, to będą pili, ale raczej z tego, co widziałam, to mężczyźni nastawieni są na e, whisky, więc będzie teraz takie whiskowe party. E, a ja się z Wami żegnam, widzę się z Wami w kolejnym filmie. E, trzymajcie się cieplutko, zapraszam Was jutro serdecznie na film e, z moją pielęgnacją. Będzie tam niewielka spec- y, współpraca, ale e, nie pod tym kątem ten film był nagrany, tylko dlatego, że już dawno mnie prosiłyście, wiele osób mi zadaje pod, w komentarzach pytania, a jaki krem stosujesz, a co polecisz i tak dalej, więc to jest taki troszkę co polecam, a troszkę jest pokazane tych nowości, jakie wprowadziłam, które, którymi jestem zachwycona. I troszkę jest tam rzeczy tylko pokazanych, co używam, ale Nie wszystko mi się sprawdza, e, tak to może powiem. Znaczy nie po wszystko sięgnęłabym drugi raz, nic mi krzywdy nie robi, bo ja takich rzeczy po prostu nie używam, jak coś mi robi krzywdę. I teraz na przykład już się przerzuciłam na nowy krem, ten z S P F-em z Yves Rocher i co chwilę czuję, że gdzieś mi coś wyskakuje i muszę wyczuć, czy to nie jest ten krem, bo no wczoraj na jednym podkładzie on mi się po prostu zważył, a dzisiaj wzięłam ten z Misshy, e, krem B B i już jest ok. Dobra, ale to nie ten film, nie ta pora, więc ja się z Wami żegnam, życzę Wam cudownego weekendu. Wiem, że u Was jest gorąco, u nas dzisiaj jest trzydzieści dwa stopnie, jutro ma być apogeum trzydzieści sześć stopni, e, oczywiście w, słoń-, e, w cieniu, więc na słońcu będzie jeszcze bardziej gorąco, także my jutro parapetówkę robimy w domu przy otwartym oknie balkonowym, to jest prawie jak na zewnątrz, po prostu nie będą nas później cięły komary, a ze względu na to, że jest duża ilość dzieci, musimy te dzieci mieć na oku. Więc ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, udanego, świetnego weekendu, korzystajcie z tej pogody i odpocznijcie przynajmniej jeszcze za mnie. A widzimy się w niedzielę i w poniedziałek na pewno, bo już filmy będę miała i pewnie jeszcze na wtorek będę miała, a co będzie później, zobaczymy. Chyba muszę zrobić też małą przerwę na YouTube e, i po prostu chwilę sapnąć, chociaż już teraz sapnę, jak się wszystkie parapetówki pokończą. E, najbliższą sobotę mamy wyjazd, e, następną też mamy wyjście, więc teraz troszkę ja się pojadę pogościć i troszkę odpocznę. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra. Buziaki. Pa!